Witam serdecznie prezesa Związku Podhalan Andrzeja Gętka, członków zarządu, ojca kapelana, ojca Jacka. Serdecznie witam w naszej świątyni jako kapelan Koła Witów, również prezesa Koła Witów, cały zarząd, wszystkich Witowian. Witam całą brać zgromadzoną na tej uroczystości, poczty sztandarowe. Razem wspólnie będziemy składać Bogu dziękczynienie.
Spotykamy się przy różnych uroczystościach, czy to czterystolecie Witowa, czy właśnie teraz czterdziestolecie Koła Witów, wpierw by dziękować Panu Bogu. Cnota bowiem, cnota bowiem wdzięczności jest tą szczególną cnotą, która wyróżnia człowieka. Wskazuje ona, że potrafimy doceniać dobro, które otrzymujemy i potrafimy za to dobro w sposób szczególny dziękować. W te właśnie biblijne opisy dziękczynienia wpisuje się ta dzisiejsza uroczystość czterdziestolecia Koła Witów. Gromadząc się tutaj w tej pięknej świątyni, chcemy dziękować Bogu za dobro, które dokonało się i dokonuje się za sprawą Koła Witów. Chcemy dziękować Bogu, ale i dziękować ludziom. Bogu chcemy dziękować, że nas wszystkich prowadzi, obdarza potrzebnymi łaskami, odnajduje, kiedy błądzimy, przebacza, kiedy pokutujemy, umacnia, kiedy odchodzimy, kiedy gubimy się, przebacza, kiedy prosimy. Ale też dziękujemy ludziom. Dziękujemy ludziom, którzy właśnie znaleźli się na pewnym etapie tutaj gromadzenia się Witowian i nie tylko dbając o własne, osobiste dobro, ale również zatroszczyli się o dobro wspólne. A tym dobrem wspólnym jest właśnie Witów.
Że mimo oddalenia pozostali bliscy swoim korzeniom wspólnym, łączącym właśnie Witów tu w Ameryce z Witowem tam w Polsce. Koło przypomina o tych więzach, jakie łączą te wielkie wspólnoty, wspólnotę Witów w Polsce i wspólnotę Witów tu w Chicago czy w Ameryce.
Łan zboża. Pachnie świeżym chlebem. Wydały go złote ziarna z pięknych, dorodnych kłosów. To wytwór cierpliwego trudu rolnika. Panie, niech wszyscy nauczą się rozdzielać serca i chleb. Dary niosą Helena Styrczula, Jacek Toczek i Stanisław Chrobak. Wino. To wino przemienione w Kanie Galilejskiej pochodzi z soku wielu winnych gron. Wzmacnia nasze ciało i ducha. Jezu, osusz nasze łzy, naucz nas miłować bez granic. Dary niosą Bronia Henik, Zofia Kowalczyk i Józef Kojs. Kukiełka, słodki rodzaj chleba. Zrobiły ją matczyne ręce, a osłodziła miłość płynąca z serca do swoich dzieci i najbliższych. Niech nikomu nie zabraknie matczynej miłości. Dary niosą Hania Maryniarczyk, zelatorka Koła Różańcowego i członkinie koła Stefania Kojs i Maria Chrobak. Miód. Złocisty miód, owoc pracy tysięcy pszczół. Nie tylko rozkoszuje nasze podniebienia, ale daje siły i zdrowie. Panie, daj nam łaskę zdrowia, oddal choroby i nieszczęścia. Dary niosą Maria Krzeptowska i Andrzej Krzeptowski. Oscypek. Przynosimy Ci, Panie, w darze oscypek, co go górole zrobił. Symbol naszego regionu, rozpoznawalny szeroko w świecie. Niechaj on będzie wyrazem naszej jedności z góralami spod Tater. Dary niosą Bronia Główczak, Maria Chylka i dyrektor koła Jan Mołosz. Owoce. Ten kosz wspaniałych, soczystych owoców przypomina biblijny raj, gdzie niczego nie brakowało. Daje zdrowie i siłę.
Jezu hojny w łaski, oczyść nasze serca. Swe miłosierdzie w nie wlej. Dary niosą Anna Siuty, Andrzej Siuty i Józefa Orlikowski. Dary ołtarza. A oto chleb i wino, co na ołtarzu przeniesie się w ciało i krew Chrystusa. To Pan ziemi z jasnego nieba. Przychodzi do nas pod osłoną chleba i wina. Więc złączmy się dzisiaj z Chrystusem. Dary niosą prezes Józef Giewont, wiceprezes Tadeusz Maryniarczyk i wiceprezeska Halina Kowalczyk.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę Baranka.
Na początku chciałbym wszystkim wam tu serdecznie podziękować, żeście przyszli tutaj do nas, do, do kościoła, na tą naszą najważniejszą część naszego jubileuszu, czyli mszę świętą i złożenie darów u Matki Boskiej, Matki Kościoła i podziękowanie Panu Bogu tu przy tym ołtarzu za te czterdzieści roków.
Szanowni Państwo, prosimy o uwagę. Zaczynamy naszą uroczystość. Bardzo prosimy o uwagę.
Kochani, musimy wstać i wprowadzimy sztandar. Zaśpiewamy pytamy o powstanie.
I syczka razem.
Tatry na desyczko, hej, gorole,
To se, <laughs> to se fajnie.
Muzyczko, przegraj nam grapeckę.
No, idziemy.
Aha, wesoło. Niech się serce i dusza cieszy. Chłopcy, zaśpiewajcie nam jeszcze z jedną. Górale, górale, góralska muzyka, cały świat łabędzie z nim takiejnika. Cały świat łabędzie z nim takiejnika. Aha, wesoło!
Kiedy byłem w Szczyrku, pytałem księdza, księdza Szymańskiego, co,
Zaśpiewimy to ciutko.
co przekazać kołu Witów. On odpowiedział, no a co w Witowie najważniejsze? Kościół. Dlatego też na tę czterdziestolecie, na to czterdziestolecie chciałem tu na ręce prezesa przekazać właśnie malowidło kościoła, którego, które oglądacie na zdjęciach, ale nie tylko kościół, to malowidło, ale przede wszystkim to, co wszystko z tym kościołem się łączy. To, co właśnie ma grać w tej duszy witowskiej. A wiadomo, że dusza żyje o kulturą, dusza żyje właśnie tym śpiewem, który tutaj pięknie prezentujecie, tym tańcem. Dusza witowska żyje też, co tutaj podkreślaliście, językiem. Dlatego zwłaszcza dla rodziców, zwłaszcza do rodziców chciałbym bardzo zaapelować: dbajcie o język dla swoich dzieci. Uczcie języka polskiego swoich dzieci. To w języku przekazuje się właśnie tą wielką tradycję góralską. No i wreszcie właśnie w tej duszy góralskiej gra też to, co obejmujemy słowem, słowem religia. A więc to, co uczymy się robiąc w domu znak Krzyża Świętego, ale równocześnie to, co w całym życiu później cenimy.
Moi drodzy, cieszę się, że wyście tu są jako ta część Związku, Związku Podhalan. czterdzieści lat Koła Witów. Dużo. Tu gada ksiądz profesor, że dopiero młodzieńczy się okres czasu kończy, a zaczyna się ten dorosły. No, przez te czterdzieści lat jakieś cztery pokolenia przywozi zostały wychowane. W jaki sposób zostały zachowane dla góralszczyzny, dla polskości. Chciałem tu podziękować panu konsulowi Robertowi Rusickiemu, że jest z nami, księdzu profesorowi, że jest z nami, honorowemu prezesowi Związku Podhalan Józkowi Gilowi, że jest z nami.
I cieszę się, że czterdzieści lat Minęło od waszego założenia, jest to dużo czasu. Ale muszę powiedzieć, że dużo Witowian znam jeszcze wcześniej, to już, to już prawie pięćdziesiąt lat jeszcze z moich roków młodzieńczych. I dzisiaj ich tu widzę. To dużo tych ludzi znam, widzę, spotkaliśmy się po, prawie po czterdziestu pięciu latach. Dla koła życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję za piękny bankiet, który się zorganizowali, bo to wygląda tak pięknie, wszystko kolorowo. I czterdzieści lat, trzy pokolenia. Zrobiliście dużo dla waszej wioski.
Moi drodzy, chyba powinienem być dumny z tego, że jestem kapelanem Witowa akurat w tym czasie, kiedy właśnie koło wchodzi w tą dojrzałość, co znaczy, że będzie to od tej pory mądre koło, rozsądne, jego członkowie jeszcze bardziej. I tej mądrości, rozsądku się i mnie udzieli, bo kiedy koło powstawało, to ja jeszcze na stojąco pod stół wchodziłem, także na jego temat wiele nie wiem historii, ale pewnie się dowiem z tych książek wszystkich. Niemniej jednak gratulacje serdeczne na ręce prezesa tutaj właśnie za tą wspaniałą działalność czterdziestoletnią. Życzenia pomyślności w dalszym działaniu.
Wesoło!
A chłopcy, żebracy nasi! Aha!
I siedem roczków rosła i na Wieczycku została moja poganecka za naszego posła. I jak się bawią ludzie, wielkie pada deszcz. Jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz. Jak się bawią ludzie, gdy kochają się. Kiedyś miała rozum i to ludzi zdanie, to też nie kochała, za samo śpiewanie. I jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz. Jak się bawią ludzie, gdy kochają się. I jak się bawią ludzie, wtedy kiedy pada deszcz. Jak się bawią ludzie, gdy kochają się.
And honey day in Paris, Sunday afternoon, I met this French girl, evening of by moon, so we dancing to the music, and I was waiting for my chance. I only didn't understand her when she said she French. Ja nic słowa, ciupa serca, nie boję się nigdy. Jeszcze nie raz, jeszcze nie raz, to leci świtnie. Jeszcze nie raz, jeszcze nie raz, to leci świtnie. Ciupa serca moja, chodź ze mną do boja, chodź ze mną do boja, ciupa serca moja, ciupa serca moja, Pójdź ze mną do boja, pójdź ze mną do boja, czupa ze spokoja. Uwierz mi, jesteś szalona. Jesteś szalona, uwierz mi, zawsze byłaś wreszcie ci. Nie jesteś aniołem, uwierz mi, jesteś szalona.